Mateusza ewidentnie ciągnie od komputerów w stronę natury, bo to już była kolejna mowa, którą nam zaprezentował z tego właśnie obszaru. Także no widać, że możliwe, że minąłeś się z powołaniem. Bardzo podobało mi się w twojej mowie to, w jak malowniczy sposób, jak barwnego języka używałeś we wprowadzeniu, żebyśmy mogli uzmysłowić sobie, jak piękna jest Nowa Zelandia. To pozwoliło się lepiej wczuć w klimat tego miejsca. Podobało mi się z takich technikaliów to, jak trzymałeś kontakt wzrokowy z publicznością. Myślę, że każdy czuł się taki zaopiekowany tutaj z nas na publiczności. Podobało mi się to, jak kończyłeś myśl, bo robiłeś pauzę i zmieniałeś miejsce, tak żebyśmy mogli sobie przetrawić, zastanowić się, co właśnie usłyszeliśmy i zapamiętać. Także to jest coś, czego na pewno możemy się od ciebie uczyć. Cieszę się, że dodałeś trochę humoru do swojej mowy, między innymi dokąd tuptają jeże, albo z mojego gardła wydobyło się tylko charczenie. To było zabawne i mimo wszystko tego humoru było troszeczkę za mało, ja bym go jeszcze podkręcił. Podkręciłbym, bo mowa momentami była odrobinę sucha, miała taką strukturę trochę kojarzącą mi się z jakąś książką albo artykułem na Wikipedii, bo były takie rozdziały. Na początku była tam natura, potem była fauna i tak szedłeś po kolei rozdziałami. I dopiero w momencie, kiedy zacząłeś opowiadać o tej historii o delfinach, to ja poczułem, że tam jestem i poczułem jakieś emocje związane z tym, co opowiadasz. Poczułem, że to jest coś, co ty przeżyłeś i ja właśnie po to tu przychodzę, żeby usłyszeć o ludzkich historiach, a nie czytać, nie po prostu słuchać audiobooka. Więc tego na pewno możesz wplatać jeszcze więcej, bo jestem pewien, że masz takich historii dużo w zanadrzu. To, co jeszcze bym ewentualnie poprawił, to polecałbym ci popracować troszeczkę nad zróżnicowaniem wokalnym, bo używałeś takich stwierdzeń jak huczące wodospady i mogłeś to trochę podkręcić znowu. Huczące wodospady, tak żebyśmy usłyszeli ten huk wodospadu. Albo jak instruktor kazał wam robić hałas, no to też powiedziałeś tak, no, bardzo płasko to, tak? W sensie kazał nam robić hałas. Nie czułem tego hałasu zupełnie. Także to możesz jeszcze podkręcić. No dobrze, czas na werdykt. Gilotyna czy defenestracja? Ja wybieram nic, bo ta mowa była bardzo dobra i obyś nam się rozwijał jeszcze bardziej i żebyś to ty mógł ścinać albo wyrzucać przez okno innych mówców na konkursach, co?
Dziękuję i czekam na pytania.